Witam Was po dłuższej przerwie. Z racji tego, że ostatnio działo się na serwerze naprawdę sporo, postanowiłem w końcu wypuścić jakiś odcinek na temat ważniejszych i ciekawszych zmian i nowości, które zagościły na moim profilu w MTA. I tutaj chcę Was uspokoić, ten filmik nie jest żadną zapchaj dziurą na moim kanale, tylko realnym, pełnoprawnym materiałem i odcinkiem o realnych projektach na projekcie. W tym miejscu chciałbym ogłosić drobne ogłoszenie duszpasterskie. Otóż, jak widać, każdy mój projekt liczy się z mniejszym lub większym hajsem na serwerze. Sytuacja geopolityczna jest jaka jest. Inflacja, paliwo, bramki, przekąski, naprawy autek, próby wymuszenia zapłaty przez innych graczy, a to wszystko kosztuje. Od tego odcinka wprowadzam więc listę top donate'ów, które dostanę na serwerze. A listę otwiera kilku graczy, którzy na mój nowy nabytek na rzecz tego odcinka przeznaczyli swoje ciężko zarobione talary, za co serdecznie im dziękuję. Lista będzie wyświetlać się w którymś momencie moich filmów, więc warto na niej zawisnąć i pokazać serwerowi, jaki jest się hrabia Monte Cristo. Tym żebrającym jak CJ na Gunbridge o hajs na przejechanie bramki, bo nie może się dostać swoim potłuczonym perenialem na Bayside Marina, by ponosić paczuszki i zarobić pierwsze hajsy i reputację z akcentem, zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku obiecałem wam, że wybiorę i kupię pojazd z dużym bagażnikiem do transportu towarów, więc moją obietnicę oczywiście spełniam. Jak pewnie widzicie po tytule i miniaturce tego filmu, nie mylicie się. Zakupiłem Yosemitkę. Piękny pojazd offroad, nawet z tablicami o treści offroad. Niestety nie ma żadnego wariantu, miał najsłabszy możliwy silnik i jedynie jakieś felgi, ale kupiłem go po fajnej cenie. Oczywiście na giełdzie w LV. Skontaktowałem się z właścicielem, pojechaliśmy odebrać mój nowy nabytek. Hajsy na ów pojazd zdobyłem dzięki kilku graczom i katując prace dorywcze. Głównie moją ulubioną szambiarkę i zadania dzienne. Chociaż część mojego majątku zarobiłem na znajdźkach, a dokładniej na miśkach na evencie rozpoczętym z okazji Dnia Dziecka. Gdy dowiedziałem się o znajdźkach i o niesamowitej nagrodzie dla 21 śmiałków, którzy znajdą wszystkie misiaki bez użycia mapy, obrałem sobie za cel znalezienie wszystkich pluszaków. Wielka operacja poszukiwawcza zabawek z oderwanym łbem i łapkami, czyli razem 300 elementów miśków do ułożenia. Wielka mapa od GTA San Andreas, stawka opiewająca na 17,5 tysiąca, 20 śmiałków, którzy grali na serwerze od początków jego istnienia i znają wszystkie lokacje ze znajdźkami na pamięć, mieszkający w największych willach Los Santos na co dzień wożąc się Fueltune Maverickiem i 20 Infernusami, każdy w innym kolorze i unikatowymi lampkami. I przeciwko temu wszystkiemu ja, mały cejoci wypierdek na swoim fioletowym rumaku, chińskim krosie kupionym na bazarku. Sami sobie odpowiedzcie na pytanie, czy to mogło się udać. A wierzcie mi, szukałem wszędzie, bo moim zgrabnym Sanchezem bez problemu wjeżdżałem do interiorów, zwiedziłem całą bazę wojskową od podszewki, mogłem wjechać w każdy ciasny zakamarek w poszukiwaniu pluszowych niedźwiadków. Ponadto odwalałem ogrom stantów, których chyba nagram jakąś oddzielną kompilację. Przebyłem więc wyspy, oceany, kanały i cieśniny, o których nie śnił jakiś tam Magellan z Kolumbem. Byłem w takich miejscach, gdzie nie stanęli nogą nawet najwybitniejsi geografowie i podróżnicy tego świata. Z Indiana Jonesem włącznie. No bo widzieliście na przykład taki obiekt?
Kiedykolwiek na mapie San Andreas. No, bo ja na przykład nie. Każdy misio dawał mi 175 zeta, a z racji tego, że niektóre misie były w dość specyficznych miejscach znanych z MTA, to przy takim miśku wisiał także dolarek, więc dostawałem dodatkowo stówę. Gdy tak jeździłem po mapie, a dokładnie po miasteczku kowbojskim, natrafiłem na grupę trzech podobnych mi śmiertelników, którzy podjęli się tego karkołomnego zadania. Żeby było mi raźniej, wsiadłem do ich piaskowego patriota i rozpoczęliśmy zabawę we czwórkę. Schemat był prosty. Oni pomogli mi już poszukać misie, które pominąłem, a ja pomogłem im znaleźć miśki, które to oni pominęli. Swoją drogą bardzo fajne, pozytywne chłopaki. Pozdrawiam ich, jeśli to oglądają. Napotkaliśmy także mniejsze i większe bandy podobnych nam śmiałków, którzy pogodzili się z faktem, że pierwsze 20 graczy miśki już znalazło, ale dalej szukało ich for fun i chwała im za to.
A, to wy.
O, ferajna.
Cześć czołem.
Siemano, siemano.
Kurde, ile was tu?
Więcej matka nie miała. <laughs> Buszując tak w różnych lokacjach, prędzej czy później musieliśmy zajechać na Mount Chiliad, czyli totalny must have, jeśli chodzi o takie znajdźki. Choć jak się później okazało, nie aż taki oczywisty must have. No otóż, bo nie powiedziałem wam, że miśki często nie znajdowały się w specyficznych lokacjach, gdyż mogłoby być to zbyt łatwe. Na przykład w słynnej studni w Montgomery Samara Morgan na modach wychodziła, a znajdźki żadnej nigdzie nie było.
A, nie ma tu znajdźki? Serio? Wow, ale beka.
Co ciekawe, nie inaczej było z Mount Chiliad, które przeryliśmy bezskutecznie wszerz i wzdłuż i wzwyż. Niestety nasz driver nieco przeliczył swoje umiejętności poruszania się off-road i po którejś takiej wycieczce rozbiliśmy się na jakimś płaskowyżu, niczym rozbitkowie na bezludnej wyspie. Nie wiedząc, jak wykaraskać się z tej beznadziejnej sytuacji, postanowiliśmy przenieść teatr działań do Angel Pine. W dość gwałtowny i stanowczy sposób.
Nie, nie pchaj.
Patrz, patrz, to co robicie?
Nie no, nie ma co pchać, albo... A dobra, to pchamy.
Spchamy normalnie. Tylko trzeba będzie wsiąść chyba.
No to pchajcie, pchajcie.
<laughs> Pa, wsiądę. A nie!
Poszła!
Poszli!
Szybciej, szybciej! Krzychu, kadetem teraz!
Po krótkiej przerwie technicznej wróciliśmy na szczyt góry, niczym Grubson, i gdy tam nawet nie znaleźliśmy żadnego misiaka, oddaliśmy ostateczny skok, jak pewien znany raper z okna 9. piętra w Katowicach.
Ło! Ło! Pa, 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 na cztery koła, jak kot, na cztery łapy. A nie.
Ty jeszcze... Już myślałem, że ten...
O, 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 a.
<laughs>
Niedługo po tym nasze drogi się rozeszły, a ja nieco bogatszy o nowe znajomości i przede wszystkim miśki, zabrałem się za tuning mojej uniwersalnej terenówki do wszystkiego. Oczywiście najpierw oporowo potestowałem jej właściwości terenowe na rozmaite sposoby, co zbyt dobrze się nie skończyło. Gdy mój nowy nabytek leżał już niczym chrabąszcz wywrócony na plecy, majtając bezsilnie nóżkami, postanowiłem poszukać drugiego gracza, który pomoże mi postawić mój pojazd w jego naturalnym położeniu. Skończyło się to spektakularnym failem, którego nawet nie skomentuję. A morał z tej bajki jest prosty i wąski. Gdy masz mało HP, to kupuj przekąski. W końcu jakaś dobra duszyczka pomogła postawić mój wehikuł na koła, a jak grzecznie po asfalcie pojechałem do pobliskiego tunera, który poznał mnie z odcinka o Emperorze i powiedział, że Yosemite nie posiada żadnych wariantów. No jak tu nie posiada? Jak setki razy widziałem graczy z Joskiem z orurowaniem lub całą budą zamiast paki. Po przejrzeniu forum dowiedziałem się, że jest to tak zwany bodykit, kupywany za hajs i za poziomy rajdowca, którego oczywiście nie miałem. Dla nabrania większej weny na tuning mojej gabloty pojechałem do lakiernika, by kilka razy wybrać nowy kolor karoserii i kół. Przy okazji pomalowałem jakiegoś Mercedesa z trumną na dachu dla gościa obok, bo potrzebował mojej artystycznej porady, jak go pomalować. Ostatecznie mój pojazd jest w kolorze bladej żółci i bordowego paska na boku. Później ponownie zabrałem się za tune pojazdu, tym razem z częściami, do których nie potrzeba być jakimś Colinem McRae'em czy innym Hołowczycem. Pojechałem więc do tunera w Palomino Creek, tym razem bez utraty prawa jazdy, jak było to ostatnio. Spotkałem tam dwójkę graczy, którzy też czekali na tunera, którego tak naprawdę nie było. Po krótkiej pogawędce stwierdziłem, że z nudów poszukam więcej miśków, bo może uda mi się nazbierać jeszcze kilka z nich. Przesiadłem się na Sancheza i ryłem dalej w najmroczniejszych zakamarkach mapy. Latając tak po San Fierro uświadomiłem sobie, że nie sprawdziłem jeszcze statków znajdujących się w okolicy. Zurbeksowanie jednego z nich nie stanowiło dla mnie problemu, a miśka nie pamiętam w sumie, czy znalazłem. Na pewno był tam za to dolar, więc na darmo tam nie poszedłem. Jednak drugi statek podrzucił przede mną kłody nie do przeskoczenia. Otóż nie dało się na niego wejść. Ani z poziomu morza, ani tym bardziej z ziemi. Wprawdzie niedawno do gry wprowadzono helikoptery, więc myślałem, że miśka stamtąd można zgarnąć, będąc bogolem z Vinewood Hills lub członkiem jakiejś potężnej organizacji trzęsącej całym serwerem. Jednak ja, cejek spod spawnu, który wchodząc do gry woła:
Grove Street. Home.
nie poddałem się. Padłem na pomysł. 1000 IQ, przy którym Einstein to jakiś nieuk. Ale po kolei. Jak wspomniałem, przeciętny CJ nie ma dostępu do żadnego helikopterka, ani niczego w tym stylu. Jednak przeciętny CJ może mimo to wyrobić sobie licencję pilota. Zapytacie po co? Do frakcji? Do organizacji? No otóż nie tylko. Istnieje bowiem sposób dosyć nielegalny na używanie pojazdu latającego, będąc zwykłym leszczem. A jest nim Praca pilota strażackiego, który lata i gasi pożary z powietrza. Jedyne, co potrzeba do cudzysłów posiadania statku powietrznego, jest licencja pilota i 1500 punktów reputacji. No to zgadnijcie, co zrobiłem. Posadziłem swoje 4 litery na Sancheza i rura do OSK. Dosyć szybko i łatwo z pomocą poradników z forum ukończyłem egzamin z wynikiem pozytywnym. Jadąc do Los Santos zauważyłem, że mam mało życia, a jeden upadek z mojego komarka to instant dead. Fart chciał, że napotkałem jakiegoś Samda, który bez wahania mnie uleczył na poboczu swoim magicznym szprajem i serdecznie go pozdrawiam, jeśli to ogląda. Pełen sił wsiadłem w Dodo i po zatankowaniu ruszyłem na podbój przestworzy. Ugasiłem parę pożarów, zahaczyłem o jakieś drzewo i dymiąc się jak live u Magicala zabrałem się za moje kaskaderskie lądowanie. To był właśnie ten moment. Moment, w którym oszukałem swoje cejocie przeznaczenie i wiedziałem, że zdobędę miśka, choćby miałby to być ostatni misiek w mojej karierze. I w tym momencie serwer postanowił spłatać mi srokiego figla. Otóż moja postać za wuja Wacława nie chciała opuścić wehikułu. Jakby jakiś aktywista klimatyczny przykleił moje łapska do wolantu. Tapowanie przycisku F czy Enter jak szalony wciskasz F i Enteru nic nie dawało. Zostało mi jedynie z podkulonym ogonem wezwać administrację i przyznać się do popełnionego przestępstwa, jakim jest używanie pojazdu z pracy do celów osobistych. Nie sprzedałem się jednak niczym pewien gracz z pierwszego odcinka i zostałem z powrotem przetransportowany w niebo. Okazało się, że ponoć żadnego miśka tak naprawdę tam nie ma, a moja cała fatyga była po prostu nielegalna. Jednak jeśli ten film ogląda jakiś admin, może zabrać mi te prawko. Przyznaję się do czynu na skalę YouTube i przyjmę na siebie tą karę. Grzecznie postanowiłem pogasić kilka pożarów i widząc w tym dochodowy, lukratywny biznes, postanowiłem, że wrócę z chęcią do tego zajęcia. Summa summarum, zebrałem jakieś 60 parę miśków. Dokładnie teraz nie pamiętam, gdyż podczas nagrywania tego odcinka już event się skończył, więc nie miałem do tego zbytnio wglądu. By zarobić pieniądze na moje projekty, czyli wytunowanie na full tune i full wizu mojej Yosemitki i niezastąpionego Sancheza. Jeśli chcecie mnie w tym wesprzeć, wysyłajcie donaty na serwerze, a na pewno zagościcie na top liście, bo wakatów jest jeszcze sporo. Tymczasem ja się z wami żegnam i do usłyszenia.